Podinspektor Mariusz Rusiecki, pierwszy zastępca komendanta powiatowego policji w Kamiennej Górze.
Bardzo smutna ta okoliczność. Co się mówi wśród policjantów? Jak przeżywacie tę stratę dwóch kolegów?
No wszystkim jest po prostu bardzo, bardzo przykro. Brać policyjna się zna, prawda, nawzajem. Ja osobiście też znałem policjantów z Wrocławia, znam ich przełożonych, więc no bardzo, bardzo przykra sytuacja, która pokazuje, że no nasza służba no niestety, ale jest bardzo niebezpieczna i bardzo skomplikowana.
Mhm.
No i niestety czasami należy wypełnić te słowa roty ślubowania.
Uwaga! Baczność! Za poległych naszych kolegów policjantów z komisariatu policji Wrocław Fabryczna w cześć ich pamięci.
Czy dowódca jednostki czuje się odpowiedzialny za swoich podopiecznych? Tak mentalnie, prawda? Nie mówię o służbowości i tak dalej.
Oczywiście, że tak, bo wiecie Państwo, to jest tak jak ojciec, prawda, i syn, tak? Każdy z nas ma dzieci, każdy stara się, prawda, robić to jak najlepiej, wychowywać. Tak samo jest w jednostce policji. Aktualnie jest dużo młodych policjantów i zarówno ja, jak i komendant, młodszy inspektor Adam Jacek Pilch, czujemy się tutaj odpowiedzialni, prawda, za tą całą brać policyjną. Staramy się jak możemy. Ja osobiście jestem odpowiedzialny za pion kryminalny i staram się zawsze być na miejscu poważnych przestępstw, nie tylko poważnych, pracować razem z policjantami i prawda, i to wszystko.
Służba.
Służba, nie drużba, tak jest.
Jak się idzie rano do pracy, ma się z tyłu głowy, że to jest bardzo niebezpieczne, że wszystko się może wydarzyć w ciągu dnia.
No tak, oczywiście. Ja rano wychodząc z domu do służby, prawda, tak naprawdę nie wiadomo, czy wrócimy o 15:30. Niejednokrotnie zdarzało się, że wracaliśmy po kilku dniach. Nieraz były sprawy, prawda, że pracowaliśmy nad nimi 2 tygodnie, przychodziło się na 2-3 godziny do domu przespać się. No i taka jest służba, że czasami niestety, ale taka jest też prawda, że jest to kosztem rodziny, ale no służba jest służbą i czasami, może nie czasami, warto poświęcić siebie, prawda, dla tej służby.
Dziękujemy, że jesteście.
Dziękuję bardzo.